Róża rabatowa KOSMOS należy do prestiżowej serii róż baśniowych Märchen Rosen. Firma Kordes wprowadziła ją na rynek w dwa tysiące szóstym roku, a rok później zdobyła certyfikat A D R za wyjątkowe walory dekoracyjne i zdrowotność. Jest to róża o pięknej, kremowo-białej barwie. Kwiaty są duże i pełne, lekko pachną. Dorasta do siedemdziesięciu do osiemdziesięciu centymetrów wysokości, tworząc rozłożysty krzew o łukowato przewieszających pędach. Błyszczące, ciemnozielone liście stanowią piękne tło dla jej dużych, baśniowych kwiatów. Jej piękno docenili eksperci, często nagradzając na wystawach róż. Odmiana ta dobrze nadaje się na rabaty, jak również dzięki swojemu rozłożystemu pokrojowi pięknie wygląda w dużych pojemnikach.